Witam na kanale dawidor98 TV. Zapraszam na film.
Witam was, dawidor98 i witam was w środowisku gry Happy Wheels i witam was już od razu z menu wyboru planszy. Bo nagrywałem też ten sam początek, ale mnie wywaliło jak zwykle przy ładowaniu rankingu. A więc tak stwierdziłem, że tamtego nie ma co wrzucać, się po prostu przywitam tutaj. I od razu rzucamy sobie pierwszą planszę. Pogo, więc coś czuję, nie będzie fajnie. Uhu. Ała. Jestem nobem. Jestem beznadziejny. O, jednak nie jest tak źle. O, sześcioletnia dziewczynka, awansowałem. Yeah! Au. Aha, ładnie. Nice. Aj, nie skręć se karku czasami. Yeah. Jak to zrobić? Yeah. Holy shit. Uuu, chodź. Przejdziesz, dasz radę. Dasz radę, koleś, to przejść. Dasz radę, mówię. Powiedziałem coś. Bądź jak dżdżownica. No nie, cofnęło mnie. No to jest niesprawiedliwe, po prostu. Masakra. Ja chcę tu przejść. Jestem niczym dżdżownica. O nie! Czemu mnie cofa? A to jest tam nieskończoność? Dam radę to przeskoczyć? No nie, jeszcze mnie cofnie za to, tak? No po prostu świetnie. Ale to jeszcze przejdę. A może spróbuję zrobić to inaczej.
Nie, tak tego raczej nie zrobię. Pewnie wam się nudzi, bo chcecie krwawe plansze, wy źli ludzie, a ja nie chcę jeszcze raz, ja chcę wyjść do menu. Dobra. Big Rodeo. Dobra. A, Z. A, rower mnie wyprzedził. To chyba nie o to chodzi w tej planszy. Au. Au. Musi boleć, ręka mi odpadła. Ała. Au. Ała, rower mnie potrącił. Au. Au. Ała. Nie, nie. Nie, moja ręka mnie dogoniła. Jest, mam z powrotem. Nie. Nie, moja noga. Nie, tylko nie to. Nie! Gdzie się podziała moja głowa? Czy to nie jest trochę bez sensu? Ale chcę zobaczyć jeszcze raz, o co tam chodzi. Bo to chyba chodzi o to, że mam na tym rowerze się jakoś utrzymać, czy coś. A, dobra, wiem już, o co chyba chodzi. Chyba muszę się złapać. Tak mi się wydaje. I lecimy. Au. A, moja noga. Ciekawy pomysł, nie powiem. Trzymam się. Jest. No, nie! Rower rozwalił mi głowę. Dobra, lecimy inaczej. Epic Hard Domination. Play this, please. Ok. Aha. A, to o to chodzi, czyli plansza z... Jedna z plansz, w których nic nie trzeba robić. Oki. Niech będzie. Obejrzmy sobie to do końca. Macie jakieś fajne plansze, to piszcie w komentarzach. Bo czemu by nie? O, odpadło. Spoko.
Okej. Oki. <laughs> Ale zwała. Gościu się namęczył. Pyk. I to koniec? Wait for it. Czy mam czekać? A, dobra. Oki. Dobra. Toilet Race. Dual Toilet Race. Coś mi tytuł się podoba. Mam się pewnie tego złapać. Jeszcze raz. Lecimy. Aha. A nie chcę restart, ja nie chcę restart. Kolejna plansza z cyklu, nie musimy nic robić. No okej. Kill your boss. Co mam zrobić? A, to jest jedna z tych plansz. Rozumiem, o co chodzi. To nie tak się chyba miało skończyć. Nie, ja miałem spaść. Jeszcze raz. Dobra, trzymam go. Trzymam gnoja. Trzymam gnoja. Yeah. Ten mi się podoba. Lecimy Be a Unicorn. Plane. Jestem jednorożcem? Co on mu robi? Boże. Nie. Nie, ta plansza jest... Nie, nie, nie będę w takie plansze grał. Nie, w ogóle, nie wolno, nie, nie. 99,9% impossible. Aha. Dobra. Szkoda, że nie widzieliście mojego wyrazu twarzy. Bo to było bezcenne. Muszę sobie kupić kamerkę. No. Bo przy takich grach wyraz twarzy jest czasami bezcenny. Tarcza!
Au, dziadek. Jeszcze raz chcę. Ja chcę jeszcze raz, ja chcę się zrewanżować. Dobra, dziadek. Au. Święty Mikołaj dostał, nie no. Ostatnia plansza. Make it protest. Dobra, lecimy. To nie o to chodziło. To nie o to chodziło, to ma być coś takiego. <laughs> Chyba jednak nie. Co to ma być w ogóle, co to za poza? Nie no, dobra. Weźmy jeszcze jedną planszę, bo ta mi się niezbyt spodobała. Dobra, long, long test harpoon run. Aha, jeszcze raz. Ta jest całkiem ciekawa. Jeszcze w taką planszę nie grałem. Aj, dobra. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. To był drugi już odcinek z gry Happy Wheels. I na razie.